Let's go back.
Cofnijmy się teraz na sam początek.
It's way back in the beginning.
Otwórzmy 4 rozdział Ewangelii Mateusza.
It's where Satan.
Otwórzmy fragment, w którym szatan kusi Jezusa.
Who knows that Jesus, 30 years later, baptized, he
Wszyscy wiemy, że Jezus rozpoczął swoją służbę, gdy miał 30 lat. Nie zostałby przyjęty w żydowskiej kulturze, gdyby zaczął usługiwać przed 30.
received wait till 30 or not.
Dopóki nie skończyłeś 30 lat, nie byłeś uważany za dojrzałego mężczyznę.
Anyway, but
Nie słuchaliby go, gdyby miał 27 lat. Prawda jest taka, że i tak go nie słuchali, ale po prostu nie zostałby przyjęty z definicji.
if you recognize suggested
Skończenie 30 lat oznaczało stanie się mężczyzną w żydowskiej kulturze. I w ten sposób powszechnie się o tym myślało.
think about Jesus
Dopiero wtedy został ochrzczony i rozpoczął swoją służbę.
around
Pomyślcie teraz sobie o Jezusie, On jest tak niesamowity.
that he
Do dzisiaj nie jestem w stanie jakoś przejść nad tym do porządku dziennego.
man's body as a
Wyobraźcie sobie, że przez 30 lat funkcjonował i żył jak normalny chłopiec, młodzieniec, a potem młody mężczyzna.
never manifest, minister, or
Do wieku 30 lat nie uczynił żadnego cudu.
time was right.
Rozpoczął usługiwać dopiero wtedy, gdy nadszedł jego czas.
In a body for 30 years before it was time.
Żył w ludzkim ciele przez 30 lat i czekał na odpowiedni moment.
30 years to us, some of us feel like that's almost half of our lives.
30 lat to jest prawie połowa ludzkiego życia. 30 lat dla nas to bardzo długi okres czasu.
Yeah? He waited that long just to step up.
A on czekał tyle tylko po to, żeby rozpocząć swoją służbę.
And he's here that whole time.
Przez ten cały czas był tutaj z nami na ziemi.
The little children's books where he found the crippled bird.
W książkach dla dzieci czasem mały Jezus bierze martwego ptaszka w ręce, chucha na niego, a potem ptaszek odlatuje.
It didn't happen. I know it seems oh, and all the kids are
Takie historie nie miały miejsca. One są bardzo słodkie, ale tak po prostu nie było.
that no, the first miracle was when the water was the first miracle crippled birds when he was a kid.
Pierwszym cudem Jezusa była zamiana wody w wino. Nie wskrzeszał martwych zwierzątek jako dziecko.
You know,
Swoją drogą właśnie dlatego nie powinniśmy kupować naszym chłopcom pistoletów na kulki.
that's not good. You get a BB gun, there is birds that can't fly.
Pistolet na kulki w rękach chłopca oznacza nie mniej ani nie więcej jak to, że kilka ptaszków w okolicy straci swoje skrzydełka.
And then Jesus lives in your neighborhood. I shot him.
Jezus nie uzdrawiał martwych zwierzątek jako dziecko.
He just worked with carpentry.
Pracował ze swoim ojcem, uczył się zawodu cieśli.
His mama and dad boy. He had revelation.
Chodził w ponadnaturalnym objawieniu.
Lost him at age 12.
Gdy miał 12 lat, potrafił zadziwić faryzeuszy swoją mądrością.
He was amazed father. And they marveled, he's just waiting.
Jednak nie usługiwał otwarcie. Czekał na odpowiedni moment.
So now he goes into the John the Baptist.
Dopiero gdy skończył 30 lat, zanurzył się w rzece Jordan po to, żeby zostać ochrzczonym. Wiedział, kim jest. Nie zdziwił się, gdy Jan powiedział o nim: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
Behold the Lamb of God. Does what?
Czekajcie, co robi?
Wait a minute, what? Takes away.
Gładzi lub inne tłumaczenie mówi zabiera grzechy świata.
So if he takes away the sin, then
Skoro Jezus zabrał i zgładził grzechy świata, to czy mamy na ziemi jeszcze grzeszników?
are we forgiven and free and above reproach?
Czy ludzie nie są teraz święci i czyści, bez skazy i bez nagany w Jego oczach?
If he takes away the sin, I guess daughters accepted it.
Skoro On zabrał grzechy świata, to jest czas na to, żebyśmy stali się Jego synami i córkami i po prostu to przyjęli.
With sin,
6. rozdział listu do Rzymian mówi, że mamy uważać siebie za umarłych dla grzechu, a za żyjących dla Boga w Jezusie Chrystusie.
yourself dead indeed unto sin. Well, I left it off. Boast in your call it humility.
Nie mamy szczycić się naszą zdolnością do popełniania grzechu. Zamiast tego mamy uważać siebie za umarłych dla Niego. Nie da się robić jednego i drugiego jednocześnie.
He goes into the River Jordan.
And he gets baptized. He said, John says about baptizing him, and
Jan, widząc, że Jezus przychodzi do niego po to, żeby go ochrzcił, mówi: to ty powinieneś ochrzcić mnie, a nie ja ciebie.
baptize you, it's you that baptize me. He said,
Jezus mówi na to: przyzwól na to, żeby wypełniła się wszelka sprawiedliwość.
baptized. He comes out
Co się stało, gdy wyszedł z wody? Z nieba zstąpiła na niego gołębica.
Spirit of God comes upon him. Literally,
Dosłownie wtedy został ochrzczony w Duchu Świętym.
it's Acts
Odnosi się do tego 10 rozdział Dziejów Apostolskich.
Jesus
Słyszeliście o tym, jak Bóg namaścił Jezusa Chrystusa z Nazaretu.
good. If he came as God,
Gdyby Jezus przyszedł na ziemię jako Bóg, nie potrzebowałby Bożego namaszczenia.
glory, laid himself no
Zamiast tego On odłożył na bok swoją chwałę i swoją reputację i pokonał szatana jako człowiek namaszczony przez Boga.
defeated the devil as a man.
Gdyby przyszedł na ziemię jako Bóg, nie moglibyśmy za nim podążać, bo On byłby Bogiem, a my człowiekiem.
Fight.
Byłaby przepaść między nami.
Talk like
Ludzie naprawdę walczą z tym objawieniem. Gdy tylko o tym mówię, od razu podnoszą się głosy, które mówią, że jestem heretykiem. Niektórzy mówią, że jestem od szatana.
it's crazy.
Niektóre reakcje są niesamowite.
He laid down
Odłożył na bok swoją chwałę i pozbawił siebie wszelkiej reputacji.
no reputation.
Nie uważał, żeby grabieżą było stawianie go na równi Bogu, a jednocześnie nie żądał, żeby oddawano mu cześć czy chwałę. Urodził się w żłobie i jeździł na ośle. Cały czas nazywał siebie Synem Człowieczym. Bóg nie musi spać, a Jezus spał na łodzi podczas burzy. Był kuszony we wszystkim, tak jak i my.
What?
Czy naprawdę potrzebujemy jeszcze więcej dowodów na Jego człowieczeństwo?
Anointed Jesus.
Bóg namaścił Jezusa Chrystusa z Nazaretu. Boga nie trzeba namaszczać.
I'm not
Mówiąc to, nie pozbawiam Go Jego tożsamości jako Boga. Ja tylko mówię, że w ten sposób załatwił szatana. On się tego nie spodziewał.
and
Przyjął postać człowieka.
God
Był namaszczony przez Boga, tak abyśmy my mogli za nim faktycznie podążać.
do it
Nie zwyciężył szatana jako Bóg.
and in power.
Zrobił to jako człowiek, który jest wypełniony Bożą mocą. Gdyby nie był człowiekiem tu na ziemi, a Bogiem, to nie moglibyśmy za nim podążać. Czemu tak walczymy z tą prawdą? Czemu potrafimy nienawidzić siebie nawzajem, gdy tylko mamy przeciwne spojrzenia w tej kwestii?
For the way
Pierwszy list Jana mówi nam o tym, w jaki sposób rozpoznajemy, czy duch pochodzi od Boga, czy nie.
flesh.
Duch, który pochodzi od Boga, uznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, a ludzie uważają, że gdy uznajesz Jezusa jako człowieka, to odbierasz mu z jego boskości. Nikt mówiąc, że On przyszedł w ciele, nie mówi, że On nie był Synem Bożym. Mówimy natomiast, że On jako Syn Boży uniżył się tak bardzo i okazał Bogu posłuszeństwo tak daleko idące, że odział się w ciało, pozbył się swojej reputacji i umarł męczeńską śmiercią. Dlatego Bóg wywyższył go ponad wszelkie imię i dzięki temu my możemy podążać za nim jako człowiekiem. Wiecie, to naprawdę nie jest skomplikowana wyższa matematyka.
He comes up
Jakie słowa Pan powiedział o nim, gdy wynurzył się z wody?
Oto mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
Good thing to hear.
Dobrze jest usłyszeć coś takiego, prawda?
So it's
A więc Bogu można podobać się tylko dzięki wierze. Nie można podobać się Bogu bez wiary.
possible these faith. You can't please God without faith.
W świetle tego fragmentu oznacza to, że skoro Bóg mówi o Jezusie, oto mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie, to oznacza, że Jezus przyszedł na ziemię przez wiarę.
God said, this is my beloved Son. Come by faith. Go into the be a little state of where he
Wyobraźcie sobie, że na początku Jezus był małym embrionem w ciele kobiety.
that's what he was.
Na jakiś czas stracił swoją świadomość i zrozumienie rzeczywistości. Był małym dzieckiem.
And he grew into a point through the womb.
Potem dorastał, dojrzewał. Jego przyjście na ziemi było całkowicie przez wiarę.
He came when he left Mary, believed that God's going to reveal himself.
Musiał uwierzyć Bogu, że ten objawi mu się, gdy będzie dorastał, żyjąc na ziemi, że będzie z nim, że będzie z nim chodził, że wskrzesi go z martwych, że ochroni go przed przedwczesną śmiercią.
Believe that God's going to deliver him from believe he's going to dead.
Przyszedł na ziemię całkowicie przez wiarę.
Says he's
Dlatego Bóg mówi, oto mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Dlaczego Bóg miał w nim upodobanie i był z niego zadowolony?
showing us an
Ponieważ ten wierzył Bogu. Co z kolei oznacza to dla nas, że nasze życie powinno być życiem z wiary.
faith. Get this, like
Nie powinniśmy w naszej teologii kłócić się o te kwestie.
does the devil
Dzięki temu diabeł nie miał pojęcia, co się dzieje.
but does he know Scripture?
Znał Pismo bardzo dobrze.
See what happened?
Na pewno widział, co się wydarzyło podczas chrztu.
He did.
Zapewniam was, obserwował to, co się dzieje z Jezusem.
In well,
Głos z nieba mówi o kimś, oto mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
chapter 7.
To na pewno zadziwiło szatana.
Yeah. So now chapter 4, verse 1.
Otwórzcie teraz rozdział 4, pierwszy werset.
Since you're doing this for us, this is awesome. Then Jesus
Następnie Duch Boży poprowadził Jezusa na pustynię, po to, by był tam kuszony przez szatana. Dlaczego Duch Święty to zrobił?
went into
Ponieważ Izrael został wysłany przez Boga na pustynię, tylko jemu nie udało się jej przejść.
40 days what they failed.
Jezus wypełnił w 40 dni to, czego Izraelowi nie udało się wypełnić przez 40 lat.
It was a place
Pustynia była miejscem, w którym Bóg chciał się Izraelowi objawić, w którym Bóg chciał, żeby Izrael go uwielbiał.
a place
To nie było miejsce, w którym Izrael miał narzekać, czy życzyć sobie powrotu do Egiptu.
trust God smote
To było miejsce, w którym Izrael miał okazać Bogu wiarę, uwierzyć mu w to, że tak samo jak został uwolniony z Egiptu, tak Bóg będzie się nim opiekował, karmił, zaopatrywał w miejscu całkowitego braku zaopatrzenia, tak patrząc z ludzkiej perspektywy.
fire no matter
To było miejsce, w którym Izrael miał dojść do miejsca, w którym wierzy w to, że Pan jest Panem wszystkiego bez względu na okoliczności.
what, to trust
Czy wiecie, że gdyby Izrael wytrwał w wierze, przeszedłby trasę do ziemi obiecanej w 11 dni?
died
Zamiast tego krążył w kółko przez 40 lat.
them in.
Dopiero pokolenie Kaleba prowadzone przez Jozuego zobaczyło ziemię obiecaną.
Does.
Zobaczcie, jaka była w tym wszystkim reakcja szatana.
And when he fasted, look at verse 2.
Werset 2.
When he fasted 40 days and 40 nights afterward,
Potem, jak pościł przez 40 dni i 40 nocy, łaknął.
now when the tempter came to Him, he said,
Gdy przyszedł do niego kusiciel, powiedział tak: jeśli jesteś Synem Bożym.
if you are the Son of God.
Dlaczego zadał mu to pytanie?
Because he heard that.
Ponieważ musiał usłyszeć, jak Bóg mówił to o Jezusie nad rzeką Jordan.
How would he know Jesus is the Son of God?
W jaki inny sposób mógłby dowiedzieć się o tym, że Jezus jest Synem Bożym?
Why is he asking Jesus, if you are the Son of God?
Mówi mu, jeśli jesteś Synem Bożym, ponieważ usłyszał, jak Bóg słyszalnym głosem powiedział, ty jesteś moim umiłowanym synem.
Because God said, this is my Son in whom I'm well pleased.
Gdy to usłyszał, zaczął drapać się po głowie.
He's
Co takiego?
God's son.
To jest Boży Syn?
He's a man.
Przecież to jest człowiek, nie jest nikim więcej jak prorokiem.
Why is he asking the question?
Dlaczego zadawał Jezusowi to pytanie? To jest pierwszy moment, w którym oficjalnie się ze sobą spotykają i rozmawiają.
They didn't have no formal conversation.
Nie mieli okazji do wcześniejszej rozmowy.
The devil knows the word.
Diabeł bardzo dobrze zna treść słowa i usłyszał, jak Bóg mówi, oto mój umiłowany syn.
And he heard God speak. He said, if you are the Son of God, command these stones.
Dlatego mówi, jeśli jesteś synem Bożym, rozkaż, żeby te kamienie stały się chlebem.
Jesus' answer was phenomenal. I always when I first got saved,
Odpowiedź Jezusa na to wyzwanie jest fenomenalna.
the answer to
Zawsze czytając ten fragment mówiłem Panu, rozumiem połowę twojej odpowiedzi, tę pierwszą, ale tej drugiej już nie, ponieważ mówi napisano.
the comment. He says, it is written,
Brzmi to niesamowicie i duchowo.
it is written, man shall not
Nie samym chlebem będzie żył człowiek.
Well, I get that.
To rozumiem.
You just fasted 40 days, the devil's saying use your power to turn these stones into bread.
Właśnie pościłeś przez 40 dni. I diabeł kusi ciebie, żebyś użył swojej mocy do tego, żeby się najeść. Tak swoją drogą z 40-dniowego postu nie powinieneś schodzić, jedząc biały chleb.
Not even cool, you blow up your belly. You probably die.
Mógłbyś sobie zrobić krzywdę.
You got to dilute some juice.
Z takiego postu trzeba zejść bardzo delikatnie.
Fragile and gentle.
Najpierw rozpuścić sobie w wodzie trochę soków.
Take a couple weeks to close to what you used to.
Nie można z takiego postu od razu sobie wskakiwać na grube węglowodany. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
Man shall alone, look what it says. Word proceedeth from the mouth of God. What's the devil doing to Jesus?
Co diabeł próbuje zrobić Jezusowi w tej scenie?
He's saying, if you're really a son,
Tak naprawdę mówi mu, jeśli jesteś Synem Bożym, udowodnij to.
what's he saying to the devil?
Co na to odpowiada Jezus? Ja niczego nie będę udowadniał.
Prove
Ja żyję w oparciu o to, co On do mnie mówi.
pressure.
Nie nałożysz na mnie żadnej presji udowadniania czegokolwiek. Wiem, że jestem Jego synem, bo powiedział to o mnie. Jestem Jego synem, bo powiedział to o mnie, a nie dlatego, ponieważ coś czynię.
He said,
Zawsze będę Jego synem, ponieważ już to o mnie powiedział.
tries to get you
Szatan bardzo często próbuje tej strategii wobec nas. Mówi tak, jesteś dzieckiem Bożym, udowodnij to.
to all make probably not his son, or that if you are your son,
Chcę, żebyś wpadł w uczynki, nawet te brzmiące duchowo, po to, żebyś zawiódł i żebyś czuł się tak, jakbyś nie był Bożym dzieckiem.
is coming.
Pierwsze, co szatan próbuje zrobić, to połączyć w jakiś sposób Jezusa tożsamość z uczynkami.
Attach it to work. If you're really his son, do something.
Jeśli jesteś Bożym Synem, udowodnij to. Proszę bardzo, zrób coś, co mi to udowodni.
Kind of no bread, no stones in I don't have to
Nie ma takiej opcji. Niczego tutaj nie zamienię w chleb. Ja nie muszę udowadniać tego, że jestem Jego synem. Co masz na myśli, mówiąc, jeśli jestem Jego synem?
no if.
Przecież sam słyszałeś, Bóg powiedział, oto mój umiłowany syn.
Live.
Nie ma żadnego jeśli.
I live
Nie żyję w oparciu o chleb, ale żyję w oparciu o każde słowo, które pochodzi z ust mojego Ojca.
the pursuit. Now, are we supposed to
Czy jesteśmy powołani do tego, żeby podążać za takim Jezusem?
that kind of faith?
Właśnie do takiej wiary jesteśmy powołani.
What's the next temptation? What's he do next?
Co wydarzyło się potem?
The devil took him up on a high, into the holy city and set him up on a pinnacle on a high place, right up.
Gdzie szatan zabrał Jezusa? Następnie diabeł zabrał go do świętego miasta i postawił go na szczycie świątyni.
And what's he do?
He says to him, if you are the Son of God, same thing.
Powiedział do niego, jeśli jesteś Synem Bożym, ten sam motyw, jeśli jesteś Synem Bożym, to skocz na dół.
Come on, you're the Son of God. Throw yourself down. For it's written, he'll give down.
Przecież jest napisane, że On rozkaże swoim aniołom, żeby ciebie strzegli.
It's quoting the verse. Throw yourself down. What do you find out? It says he'll give his angels charge over you.
Będą cię nosić na swoich rękach.
So prove your son, throw yourself down. Let's see how many angels come you over your fall.
Skocz na dół, zobaczymy, ilu aniołów wystarczy, żeby ciebie podtrzymać.
See their hands, they'll bear you up. Lest you dash your foot against the stone.
Cytował tutaj Psalm 91.
What did Jesus say?
Jezus odpowiedział mu na to w bardzo prosty sposób.
It is written again, you shall not tempt the Lord your God.
Znowu odpowiedział, napisano, nie będziesz kusił Pana swojego Boga.
What's he saying? To throw myself to see if God's angels prove I'm his son.
Nie muszę skakać ze szczytu świątyni po to, żeby zobaczyć, czy Bóg mnie ochroni.
I'm supposed to already believe.
On już powiedział, że jestem Jego synem, a ja w to wierzę. Nie ma tutaj nic do udowadniania.
So good.
Ta historia pokazuje nam, jak ważnym jest to, żebyśmy wierzyli Bogu. Jeśli Bóg mówi, że jesteś wartościowy, to znaczy, że tak jest. Jeśli mówi ci, że jesteś częścią Jego domu, to znaczy, że tak jest. Jeśli mówi o tobie, że jesteś święty i czysty i bez skazy, bez nagany w Jego oczach, to znaczy, że tak jest. Gdy mówi, że ciebie kocha, to oznacza, że możesz przestać czuć się niekochany. Jeśli mówi, że jesteś zaakceptowany, to oznacza, że musisz odrzucić uczucie odrzucenia.
Yeah? Look how much of a jerk Satan
Widzicie, jaki szatan potrafi być wredny?
constantly challenging what God said.
On cały czas podważa to, co Bóg powiedział. Dlaczego? Bo wie, że człowiek nie żyje tylko chlebem, ale każdym słowem, które pochodzi z Bożych ust.
Get you.
Jeżeli diabeł doprowadzi ciebie do miejsca, w którym ty zaczynasz kwestionować Boże Słowo, to już cię ma.
Does Jesus
Czy krzyż Jezusa udowadnia twoją wartość?
say your life matters?
Czy przez krzyż Jezus mówi tobie, że twoje życie ma znaczenie?
Shall be
Jest napisane, że umarł raz za wszystkich i że każdy, kto będzie wzywał Jego imienia, będzie zbawiony.
for everyone.
Skoro umarł za wszystkich, to oznacza, że my też znajdujemy się w tej grupie. Wszyscy to wszyscy. Dzięki Niemu jesteśmy święci, czyści, bez skazy i bez nagany w Jego oczach.
If you could hear us walking.
Nasze duchy są tak czyste, że nie wzbudziłyby zastrzeżeń u nawet najbardziej wymagających inspektorów z sanepidu. Gdy myślimy tak o sobie, to nie popisujemy się pychą.
It's scripture.
Po prostu wierzymy w to, co jest napisane. Mówiąc to, w żaden sposób nie przesadzam ani nie naginam słowa.
Wonder if Jesus didn't believe
Co by się stało, gdyby Jezus nie wierzył w to, że jest synem i próbował w jakiś sposób to udowodnić?
first thing Satan's there trying to
Czy widzicie, że to było pierwszą rzeczą, w jaką szatan uderzył?
try something different.
Nie myśl więc, że z tobą będzie próbował czegoś innego.
You get it?
Oh, I'm sorry.
Wybaczcie mi, bo zrobiło się późno.
Special service. Look, I'm the one that has to drive tonight 3.5 hours.
Ale to ja muszę dzisiaj wracać jeszcze 3,5 godziny samochodem do domu.
You guys got a closer drive.
Wy macie lepiej.
I'm going to keep you just
Pozwólcie mi na to, żebym jeszcze was chwilkę przetrzymał.
I need you to see this.
Chcę, żebyście szybciutko to zobaczyli.
Go to Colossians chapter 2.
List do Kolosan, 2 rozdział,
Colossians chapter 2, verse 6.
werset 6.
As you receive
Tak jak przyjęliście Pana Jezusa, tak w Nim chodźcie.
so walk in him. Man, you guys are good.
Dobrzy jesteście w tym wyświetlaniu wersetów.
Thanks, buddy. I was going to do something else, and I asked if I could get the scriptures up there to do it, and I let you know, and he just starts.
Chciałem wcześniej korzystać z innych fragmentów i martwiłem się, że może gdy zacznę skakać po kolejnych fragmentach, to popsuję im szyki, ale oni są świetni.
It's beautiful. Follow along and see them in our Bibles. As you have therefore received Christ Jesus the Lord, so what?
Zatem tak jak przyjęliście Pana Jezusa Chrystusa, tak w Nim chodźcie.
Walk in him. How do we receive him?
W jaki sposób przyjęliśmy Pana Jezusa?
Okay. So how do you walk in him?
Przez wiarę. Zatem jak mamy w Nim chodzić?
Okay. Go just scroll with me as I'm reading this.
Również przez wiarę. Zakorzenieni i ugruntowani w Nim, zakorzenieni i zbudowani na Nim i utwierdzeni w wierze.
Rooted and built up in him, established in the faith. Remember how we talked about that in another session, how it's a perspective, it's a community mindset we're all supposed to have.
Ten fragment znowu mówi o wierze, która jest perspektywą. Mówiliśmy o tym wcześniej.
As you have been taught, it's a shame you can go to church your whole life and not be taught this.
Jak was nauczono, obfitując w niej z dziękczynieniem. Przykre jest to, że można chodzić do kościoła całe życie, a jednocześnie nie być tego uczonym.
With thanksgiving. Why do we throw that in a lot of scriptures? That's the Thanksgiving thing on the back end.
Dlaczego on wrzuca dziękczynienie do tak wielu fragmentów?
He does it several times.
Robi to w kilku miejscach w Nowym Testamencie.
I asked the Lord, there's a reason you do that.
Gdy tracimy dziękczynienie w naszym życiu, to pokazuje, że skupiliśmy się znowu na sobie i trudności życia odbieramy personalnie.
He said, Thanksgiving, it's a barometer inward. Thanksgiving,
Gdy trwasz w dziękczynieniu, to oznacza, że patrzysz na rzeczywistość z perspektywy Królestwa Bożego, bo bez względu na to, przez co przechodzisz, zdajesz sobie sprawę z tego, że masz tak wiele rzeczy, za które możesz być wdzięczny. Gdy tracisz dziękczynienie w swoim życiu, to jest jak papierek lakmusowy, który pokazuje ci, że zwróciłeś się do wewnątrz i patrzysz na siebie.
is there to be thankful. So we're going to rooted, build up in him, establish abounding in the thanksgiving.
Będziemy zakorzenieni i zbudowani na Nim i utwierdzeni w wierze, jak nas nauczono, obfitując w niej z dziękczynieniem.
Watch this. Beware, lest any man or anyone cheat through philosophy King James.
I teraz uważajcie, żeby was ktoś nie oszukał przez filozofię i próżne oszustwo.
Other translations say, plunder you, captive, take rob you, cheat you.
Inne tłumaczenia mówią, uważajcie, żeby was ktoś nie wykorzystał, nie zwiódł, nie okradł.
There's a whole lot of translations of different words, but they all say that kind of thing. Watch, this is intense language.
Używa tutaj naprawdę silnych stwierdzeń.
Beware, lest anyone
Uważajcie, żeby was ktoś nie oszukał przez filozofię i próżne oszustwo oparte na ludzkiej tradycji, na żywiołach tego świata, na podstawowych zasadach funkcjonowania tego świata, a nie na Chrystusie.
philosophy, human reasoning, empty deceit, just the tradition of men, basic principles, and not according to that tells you there's a whole lot of things we call wisdom out there and a whole lot of things we call knowledge and a whole lot of other voices out there that aren't Christ.
Ten fragment pokazuje, że na tym świecie jest bardzo dużo różnych sposobów myślenia, filozofii, mindsetów, mentalności, które nie wypływają z Chrystusa.
Yeah?
Corinthians says,
W liście do Koryntian jest napisane, że Jezus Chrystus stał się dla nas mądrością Bożą.
Be warily any man philosophy, reasoning, principles, traditions of men, principles of the world, not according to.
Uważajcie, żeby was ktoś nie wykorzystał przez filozofię i próżne oszustwo oparte na ludzkich tradycjach, na podstawowych zasadach funkcjonowania tego świata.
So where do you find truth? Christ.
Zatem gdzie odnajdujemy prawdę?
Find your identity?
W Chrystusie.
Christ.
Gdzie odnajdujemy właściwą tożsamość?
Where do you find your value?
W Chrystusie.
Christ. Where do you find your purpose?
Gdzie odnajdujemy swoją wartość?
Christ.
W Chrystusie.
Where do you find your destiny?
Gdzie odnajdujemy swoje powołanie i przeznaczenie?
Come on.
W Chrystusie.
There is no true identity apart from him.
Nie odnajdziesz swojej prawdziwej tożsamości bez Chrystusa.
It's that big of a deal. And we're tricked into finding our identity through one another, or hope through one another, or encouragement through one another.
My natomiast próbujemy odnajdywać swoją tożsamość w sobie nawzajem. Próbujemy odnaleźć wzajemną zachętę w sobie nawzajem.
There's no true encouragement unless Christ is first.
Nie będziemy w życiu prawdziwie zachęceni, jeżeli Chrystus nas nie zachęci.
Then we have healthy relationships. If Christ isn't first, our relationships have why people get hurt, fall out.
Dopiero gdy On jest pierwszy w naszym życiu, będziemy mieć zdrowe relacje z innymi. Jak myślicie, dlaczego ludzie potrafią w którymś momencie się poddać i stwierdzić, to wszystko nie ma sensu?
Look, that's not normal in the kingdom of God to have fallouts.
To nie jest normalna reakcja i normalne zachowanie w Królestwie Bożym.
What's normal in the kingdom of God, walk in love.
Normalnym w Królestwie Bożym jest chodzenie w miłości.
Forgive one another, and even if you have a complaint against another, even as Christ forgave you, you also forgive it.
Normalnym jest przebaczanie sobie nawzajem. Gdy macie coś przeciwko sobie, przebaczajcie sobie nawzajem tak, jak Chrystus przebaczył wam.
Above all these things, put on love. It's Colossians 3. It's there.
To jest słowo.
I read it a couple times.
3. rozdział listu do Kolosan. Przeczytałem go kilka razy w życiu, wiem, co tam jest napisane. A ponad wszystko przyodziewajcie się w miłość, która jest spójnią doskonałości.
So what's this big deal about Verse 9.
Werset 9. Gdyż w nim mieszka cieleśnie cała pełnia Boga.
Of the Godhead in physical form. <laughs> Oh my goodness. It gets better.
Właśnie dlatego Jezus mógł powiedzieć swoim uczniom, gdy widzicie mnie, to widzicie Ojca.
Yeah? He's the
On jest manifestacją Ojca tutaj na ziemi. Bogiem w ciele.
which the Bible says, Spirit.
Biblia mówi, że Pan jest duchem. Ale czekaj, przecież myśleliśmy, że Jezus jest Panem.
It says the Lord is the Spirit.
Pan jest duchem, a gdzie duch Pana, tam jest wolność.
Cool. The Lord is the Spirit.
Pan jest duchem, a gdzie duch Pana, tam jest wolność. W Jezusie te dwie rzeczywistości złożyły się w jedną. W Nim mieszka nie część Boga, nie większość.
Fullness, not some, not most, all.
W Nim cieleśnie mieszka cała pełnia.
Look at verse
Stąd wiemy i jesteśmy pewni, że Jezus jest naszą odpowiedzią. Ten list się tylko coraz bardziej rozkręca.
10. Time to believe.
Patrzcie na to i jesteście kompletni w Nim.
Time to believe.
Czas, żebyśmy w to uwierzyli.
And you
I wy jesteście kompletni w Nim,
in him, who is the head
który jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy.
power. Period.
Jesteście kompletni w Nim.
You are what?
Koniec, kropka.
Complete. Watch this.
Nigdy nie będziesz usatysfakcjonowany tym, kim jesteś, dopóki nie dowiesz się tego, kim jesteś w Nim.
Be free in who you are. Find it.
Nie odnajdziesz swojej prawdziwej tożsamości w swoim małżeństwie. Bez względu na to, jak niesamowity jest twój współmałżonek i jak bardzo ciebie kocha, swoją prawdziwą wartość odnajdziesz tylko w Chrystusie.
Only have been tricked.